Eju, siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Car Mechanic Simulator 2021 Demo. Tak, każdy w sumie ma dostęp do tego demka, jakby chciał. Jest za friko <clears throat> na Steamie, wystarczy, że je sobie pobierzecie. Jej, to jest jedyny wymóg co do tego demka. Otóż przestawiamy sobie samochód, działa to identycznie jak na razie w wersji... Przestaw samochód, ale do środka. Ok, drugi podnośnik. Działa to identycznie jak w wersji 2018, bo taka była wcześniejsza. I mamy tutaj stan auta. Nadwozie, części, rama, wnętrze. <clears throat> Oczywiście gra będzie bardziej rozbudowana, jak już wyjdzie. Tutaj widzimy części, które są do wymiany dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery cewki zapłonowe, cztery klocki hamulcowe, końcówka drążka kierowniczego, łożysko piasty, pasek klinowy. Chyba się nie wyświetlało aż tak dokładnie, co jest do wymiany. Trzeba było odkryć dopiero. Więc ciekawe, czy jest to związane z naszym poziomem i wersją demo, czy może tutaj będzie o tyle prościej. Tarcza hamulcowa wentylowana, pasek klinowy typ A, czyli z silnika jest to łożysko piasty, czyli tak, tutaj będzie pod pokrywą głowicy cewka zapłonowa razy 4, ok, i tu powinny być świece. Ok. 4 świece, 4 cewki. Pasek klinowy, osłona rozrządu. Jaki tam był ten pasek klinowy? O, stan auta i tu mamy pasek klinowy typ A i 4B. Pasek klinowy typ A i 4B. No to będzie pewnie z tej strony. Pasek klinowy typ B. Typ B, tutaj jest rolka prowadząca i 4B. Koło pasowe ściągniemy. Teraz mogę osłonę rozrządu. No, daj. Aha. Tych śrubek nie odkręcę, póki to... O, a to bajer. Póki akumulator, zbiornik płynu i akumulator. O, nie spuściłem płynu. Dobra, trudno. Ale widzi... O! A to ciekawe. Poluzuj się. A, dobra, niepotrzebnie to demontowałem. Tu chodziło o to, że prawym się luzuje śruby, jak są takie zapieczone. A, to ciekawe.
Pasek klinowy typ A i 4B. Jest, dobrnęliśmy do tego. Lista zakupów. Aha, to mam tą opcję dodaj do listy. Nigdy z tego nie korzystałem. Sklep główny. No i dobra, pierwszy raz kupuję tutaj coś w tej grze. Pasek klinowy typ A i 4B. Kup część. Cewka. Ej, czemu nie ma? Cewka się pisze? Nie, czekajcie. Zap. Okej. Wszystko, czyli to nie tu. A to ciekawe. A to ciekawe, bodywork to jest interior, wyposażenie wnętrza, customowe skrzynie, elektronika. O! Świeca zapłonowa ilość 4 i cewka zapłonowa ilość 4. To ciekawe rzeczy tutaj, jak widzicie, się dzieją. Dobra. Nie sądziłem, że tu będą się teraz takie rzeczy działy. Napinacz paska 76%. Ciekawe, skąd mam w ogóle lepszy i gorszy. Może z jakiejś wcześniejszej mi. A może z tamtego dziada, co go rozkręciłem. <laughs> Bo też w tym demku dostaliśmy taki dziadowski samochód do rozkręcenia i możemy sobie go naprawiać. Ja go rozkręciłem do zera i tam mógłbym się bawić właśnie w naprawianie go, ale jakoś tak się do tego nie garnę, bo nie mamy dostępnej jeszcze spawarki. A spawarka w tej grze dawała możliwość naprawiania samej karoserii. W sensie, jak już wam nie zostaje nic na karoserii, tylko zostaje samo nadwozie jakby. Coś się mocno zatłukło przed chwilą w domu. Jak zostaje samo nadwozie, to nie da się tego tak normalnie naprawić. Trzeba to zrobić spawarką, nie? Dobra, uzupełniamy płyn do spryskiwaczy, bo skoro go rozlałem na glebę, to trzeba go uzupełnić. Ja ostatnio uzupełniałem olej w samochodzie i mi to tak średnio poszło, bo chyba przelałem. W sensie chyba nalałem za dużo i nie jestem pewien, czy samochód przez to troszkę gorzej nie chodzi. Dobra, i co mamy jeszcze do zrobienia? Stan auta, cewki wymienione, końcówka, drążka, to są już rzeczy hamulcowe. Podciągamy cię do góry. I co myślicie o tej grze? Co myślicie o tej grze? Streamy, nagrania, odcinki, bo ja na pewno będę w nią grał. <laughs> Więc no cóż, jakby wam to powiedzieć, albo będziecie spędzać ze mną czas przy tej grze, albo będę was do tego zmuszał, albo nie będziecie oglądać odcinków, a ja będę je wrzucał. No. Też jest taka opcja, no. Piasta przednia, końcówka drążka kierowniczego. Dobra, to sobie powymieniamy.
O, i znowu widzę zapieczoną śrubę i teraz mam sobie ją spryskać. Pięknie, już kumam, o co chodzi. Ale to jest dobre, to jest taka głupia, prosta mechanika, jest fajna. Tak szczerze, często się zdarza, że są jakieś takie zapieczone dziadowskie śruby i tym podobne. Ale no zazwyczaj się nie wykorzystuje do tego WD, tylko się wykorzystuje do tego siłę mocniejszego klucza. Tak, z automatu chcę zerkać na prawo, żeby sprawdzić, czy ktoś coś nie pisze przypadkiem na czacie, no ale to nie tym razem. Tarcza hamulcowa. Z przodu są tarcze hamulcowe wentylowane, nie? To czemu tam było nie do wymiany? Ha. Nie chcę, żeby się mi później okazało, że jakaś część jest do wymiany, a ja jej teraz nie zauważę i później będę się z nią kichał. Piasta przednia, osłona przegubu, zwrotnica. Nie no, tu już nic więcej nie będzie. Montaż. A jest! Tarcza hamulcowa wentylowana. Dobra. Czyli teraz tak, zakupy znowu. Musimy się wyzerować, bo to nie elektronika, tylko tutaj... O, a może opony? Nie, dobra, car partsy. Docisk sprzęgła to nie, to nie. Może znajdziemy tak po prostu. Zawieszenie, końcówka drążka kierowniczego razy 2. Kupiłem jedną. Już dwie. Piasta, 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 piasta. Nie, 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 nie. Piasta albo tutaj jest? Na przegubu osi przedniej. Piasta przednia. Jak się nazywa to, co my chcieliśmy? Dobra. Went. Nie ma. Jest. Tarcza hamulca wentylowana. Dwie. Klocki razy 4. Klocki razy 4. I tyle? Klocki hamulcowe razy 4, końcówka drążka, łożysko piasty razy 2. Ok, łożysko piasty razy 2. I tego bym nie miał. Ciekawe, ile czasu mi zajmuje w sumie naprawienie jednego takiego samochodu. 8 minutek. To jest dobre. Dobra, łożysko piasty będzie od środka, nie? Oho, już widzę. Tu jest rozpierniczone. Ok, i przejdziemy sobie już na montaż. I sobie tą stronę zaczniemy skręcać. Ciekawe, że półoś napędowa taka 80%, a łożysko piasty rozpierniczone na całego. Czy to tak jest też w samochodach? Normalne to jest? Czy <clears throat> że to łożysko piasty się tak zużywa? W sumie powinno być to normalne, nie? Bo raczej tu o to chodzi, żeby łożyska się zużywały, a reszta części, żeby była jakieś droższe części, żeby się trzymały dłużej, nie? Żeby przeciążenie rzucić na słabsze, częściej wymienialne części, nie? Łatwiej wymienialne.
Aczkolwiek z samochodami to bywa różnie. O nie! O nie! Skichałem. Miałem tą półoś napędową rozmontować. O, mogę ją rozmontować. A mogę wyciągnąć... Przestań mi zmieniać kamery, ja chcę łożysko piasty wyciągnąć. A i mogę. Pięknie. No i tu wkładamy nowe. Półoś napędowa, wkładamy. Śrubeczka. Końcówka drążka. Ok. Miałem chwilę takiego zwątpienia, czego mi brakuje. Felgi. Fajny jest system wyważania kół tutaj. Że teraz to jest taka minigierka. Kiedyś to było takie, a wyważamy koła tyle, nie? Że podchodzimy, kładziemy to koło, ono się samo wyważy. <clears throat> I tylko to było takie odwlekanie czasu, nie? Że kładłeś to koło i czekałeś, że ono się samo wyważy. A teraz faktycznie my sami wyważamy to koło. W kontekście mamy taką minigiereczkę, że mamy tam znaleźć zielony na tarczy, ustawić tarczę tak, żeby pasowała w ten kolor, trafiała w ten kolor tam zielony i wtedy koło zostaje wyważone odpowiednio. Może w zależności od rodzaju, czy tam spinkolenia koła, będzie trzeba to robić wielokrotnie, bo na razie jak miałem minigierkę, to musiałem to na jedną oponę zrobić w dwóch miejscach, nie? Dobra, i teraz sprawdzamy. I stan auta, wszystko zrobione. Dodatkowe zadania. Dolej płyn do spryskiwaczy, wymień płyn do wspomagania kierownicy, wymień płyn hamulcowy, spuść stary olej olejnowy. Wymień płyn do wspomagania kierownicy, spuść stary oraz olej nowy. Płyn do wspomagania kierownicy. Miska olejowa to chyba nie. Łącznik nie, skrzynia biegów nie, koło pasowe, wahacz dolny. Gdzie tu są te płyny wszystkie? <clears throat> Dobra, bo to jest zlewarka oleju, nie? Tylko że ja tu jakby nie mam oleju chyba do wymiany. Dodatkowe zadanie. Wymień płyn do wspomagania i płyn hamulcowy. Jak płyn do wspomagania i płyn hamulcowy się wymienia? Dostęp z komory silnika. O właśnie. Dostęp z komory silnika. A tu nie ma jakiegoś ten? Spływu czy coś? Tu jest taki spływik. Ale to też jest dostęp z komory silnika. Dobra, bo tu jest hamulcowy, a gdzie są jeszcze? Bo jest drugi płyn. Hamulcowy i zbiornik płynu wspomagania kierownicy. Okej, dobra. Czyli tym odjeżdżamy. Przenieś sprzęt, spierniczaj mi stąd. Ciekawe, jak się opróżnia te zbiorniki. To jest właśnie ta nowość, nie? Że tu mamy zbiornik płynu chłodniczego.
Lewy to jest dolej. Ja nie chcę dolać. Zdemontuj część. Nie chcę zdemontować, bo to mi wszystko wyleje. Ja chciałbym to opróżnić. Serwo hamulcowe nie. Sterownik silnika typ A. Pokrywa filtra, zbiornik, wspomaganie kierownicy. O, narzędzia pomiarowe, magazyn części. Może to? Odsysarka. Ok. Tu mam odsysane. O, odesysane. A tu? A, czyli w narzędziach pomiarowych. No i widzicie. I wszystko jasne. Czyli trzeba odesysać. Bez komentarza. Pokazać wam, pokazać wam, pokazać wam, jaka karta mi przyszła. Mam już kartę, mam już płytę i czekam tylko na dysk. Dzisiaj kompa nie składam, dlatego że dysku nie mam. Jeszcze do tego się dowiedziałem, że no nie do końca kupiłem taki dysk, jak powinienem, bo najprawdopodobniej i tak nie wykorzystam pełni jego możliwości. No, zarąbiście. Panie, jeszcze ci mogę nawet umyć to auto, jak chcesz. Bo też ponoć jest taka możliwość. Jak to dodatkowe zadania nie są wykonane? Wymień płyn hamulcowy! A ja wymieniłem wspomaganie kierownicy. Serwo hamulcowe. To tu też się to wymienia, nie? Narzędzie dodatkowe i odsysarka. A, widzicie? Ale bestyjka. To teraz wyobraźcie sobie, że jak robicie nowy samochód czy coś, to trzeba o to wszystko dbać. Jeszcze raz? Jeszcze raz? Jeszcze raz? Okej, tyle. Dokładnie po środku między minimum a maksimum. Także żebyś musiała mnie za niedługo odwiedzić, babeczka. Bo podejrzewam, że skoro sama sobie tego wszystkiego nie wymieniłaś, to jesteś babeczka. No i dobra, dodatkowo 65 kredytów, premia za wykonane zadania, premia za wykonanie zlecenia, za wykonanie zadań i dochód. Okej, spoko. Zakończ zlecenie. Jej! Wykonaliśmy pierwsze zlecenie. Kolejne zlecenie, telefon. Wymień olej, spójrz stary oraz olej nowy. Jakieś dodatkowe zadania. Świetnie ci poszło z poprzednim zadaniem. Dobra. Ło, ja pierniczę.
Myjnia. Mamy 15 minutek, więc to auto sobie bierzemy w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia na streamie bądź podczas filmu z składania komputera, gdyż będę go składał w dniu jutrzejszym najprawdopodobniej, a właściwie dwa, bo ze starego sklecam inny stary, a z nowego sklecam nowiuśki, także będzie do ogarnięcia. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej odcinków z Car Mechanika, to dajcie znać. Jak nie, no to macie pecha. Jak chcecie jakieś inne seryjki, filmy u mnie czy coś, to dawajcie znać. Wiem, Retro chcesz Wolfensteina, a Szarku chce Dark Soulsy. Ale jest inna gierka, nie Dark Soulsy, ale Soulsowata, która ma wyjść za niedługo. Się nazywa Elden Ring, czy jakoś tak. Podoba mnie się, więc może to będzie to. Do zobaczyska, bajo, do następnego.